Hej, witam na kanale Doris Style i jestem Dorota, a w dzisiejszym odcinku trzecia część wyzwania stylizacyjnego z losowych ubrań. Zapraszam. Słuchajcie, jeżeli nie wiecie, na czym polega to wyzwanie, to mam tutaj w dwóch koszyczkach, w jednym mam doły z mojej szafy, w drugim mam góry. W górach są marynarki, koszulki, krótkie sukienki, koszule i tak dalej. W dołach mamy spodnie, spódnice i kombinezony. No i będziemy losować sobie, wiecie, parę i z nich spróbuję zrobić outfit. I już mam dwie części nagrane, podlinkuję Wam w opisie. I no, było ciekawie, było różnie, było inspirująco, było też trudno, ale myślę, że jakieś fajne outfity z tego wyszły. Celem jest to, aby spróbować różnych nowych kombinacji z tych rzeczy, które już mam. No i żeby się świetnie pobawić, ponieważ jest szaruga za oknem, burza już się zbiera, wiecie, przez cały dzień. Nie chcę padać, ale myślę, że lada chwila może po prostu lunąć. Ja jeszcze leczę anginę, <laughs> także jestem taka trochę, wiecie, powiedzmy zamulona, więc postanowiłam się właśnie czymś takim, wiecie, doładować i zrobić sobie właśnie to wyzwanie. 5 stylizacji i zaraz będę losować. A słuchajcie, dzisiaj mój mikrofon przyczepiłam do kredki do oczu, <laughs> ponieważ będę co chwilę wstawać i stwierdziłam, że jak będę miała przypięte, to po prostu będę się wkurzać, że będę go co chwilę odczepiać. Mam nadzieję, że za bardzo Was nie wkurza moja zmywarka, bo akurat chodzi. No już nie będę jej wyłączać, tylko po to, żeby nagrać film. Damy radę. Dobra, do losowania. Zacznę od góry. Jak to zrobić? <laughs> Mam. I jest to lniana krótka kamizelka. Okej. Neutralna, beżowa rzecz. Teraz dół. I to będzie z spódnicą z zasłony. I słuchajcie, ona też jest beżowa. Będę musiała to przełamać kolorem, bo będzie naprawdę, naprawdę jasno. Idę po nie. Okej, mikrofon włożyłam do koszyczka, mam nadzieję, że zbiera <laughs> głos. To jest ta kamizelka. Taka, wiecie, zwykła lniana, a to jest spódnica taka za kolano z zasłony. Mi się to kojarzy z jakąś taką, nie wiem, pielęgniarką albo coś. To jest też taki pudełkowy trochę styl. No ale będziemy kombinować. Dobra, druga. Losuję góry.
O! Koszulka w żółto-białe paski. Bardzo wakacyjna. Ciekawa jestem, z czym ja mam zestawić. Okej. Nazywają się dżinsy męża, ale to są po prostu dżinsy, które przerobiłam z dżinsów męża. Wiecie, jak się ma ileś tam dżinsów, to żeby potem można było rozpoznać, o które chodzi, to tak napisałam. Idę po to. Dobra, zwykłe dżinsy i taka koszula bawełniana z długim rękawem. Będzie fajnie. Na razie nie ma takiego ogromnego wyzwania, także lecimy z trzecią stylizacją. T-shirt z cytryną. Tylko biały t-shirt z cytryną po prostu tutaj na aplikacji. Z... No. Fioletowe spodnie. To są takie ciemnośliwkowe spodnie, po prostu dżinsy. Nic nadzwyczajnego. Idę po to. I tak, to są spodnie. Takie ciemnofioletowe. I t-shirt z cytrynką. Ok, czwarta. Bluzka w kwiaty. Taka biała bluzka w takie kwiaty różnokolorowe, ale nie jest taka bardzo żarówiasta. Z zielona spódnica DIY. To jest taka moja maxi spódnica, którą zrobiłam. Ona nie wiem, czy to jest len, czy to jest bawełna, czy to jest jakieś tam pomieszanie, no ale myślę, że będą fajnie wyglądać. Idę po to. Spódnica, to jest taka zieleń maxi. Oczywiście musi być wyprasowana, <laughs> zanim ją ubiorę. I do tego jest taka bluzka. Jak widzicie, taka jasna w kwiaty. No jest okej, trochę takie ponure połączenie, ale spróbujemy coś z tym zrobić. No dobra, ostatnia stylówka. Mam nadzieję, że będzie jakiś kolor, bo na razie tu jest tak neutralnie i tylko ta koszula jest, wiecie, się tu wybija. A chcieliśmy trochę dzisiaj kolorów, bo jest brzydka pogoda. Dobra, na górę mamy marynarkę w pepitę. A tu mamy kolory. <laughs> Normalnie. Z Z czarnym kombinezonem. No powiem Wam, że nie wiem, co z tego <laughs> wyjdzie, bo to jest ten czarny kombinezon, który przerabiałam, ten z frędzlami, taki imprezowy. A marynarka w pepitę jest taka bardzo, no, biurowa. Ale zobaczymy, co się da zrobić. Kombinezon z frędzlami i marynara. No dobra. Wyzwanie to wyzwanie. I słuchajcie, myślę, że nie będę więcej robić już tych wyzwań, bo tu już się powoli kurczą, szczególnie doły. Więc robię jeszcze szóstą stylizację, bo potrzebuję czegoś jeszcze. Czegoś zarąbistego, więc losuję. Jeszcze raz górę. No, coś mi spadło, nieważne to, co mam w ręku. Biała koronka. Czy taka bluzka po prostu koronkowa. Z spódnicą jeansową. To będzie bardzo neutralny odcinek. Ale trudno. Dobra, idę po ostatnie rzeczy, a potem sobie chwilę pogadamy i będę stylizować. To jest spódnica, która ma tygrysa, naszytego przeze mnie i jest skrócona. A to jest ta bluzka w koronkę z długim rękawem. Dobra, podsumowując. Dużo jasnych rzeczy, neutralnych, jak dla mnie oczywiście. Oczywiście wiecie, to jest jeansowa spódnica, która ma tygrysa, więc no nie jest taki basic <laughs> jak dla każdego, ale mi chodziło bardziej o to, że nie było wzorów. To jest w sumie taki jedyny zarąbisty kolor, który mam. Ale to nie oznacza, że nie mogę użyć dodatków albo użyć dodatkowych elementów garderoby, żeby właśnie dodać im czadu. Także to są moje wyjściowe rzeczy. I teraz idę chwilę pomyśleć, z czym je wystylizuję. I zaraz wrócę do Was ze stylizacją beżową najpierw. Dobra, słuchajcie. Mam na sobie pierwszy beżowy look, ale <laughs> postanowiłam, wiecie, zrobić z tego kamizelkę taką jako narzutkę, a nie jako bluzkę. I dodać trochę takich elementów. Wyszło moim zdaniem trochę safari. Zobaczcie. Mam kapelusz, ale zawinęłam naokoło niego tą chustę, więc się wydaje taki trochę większy. Mam moją mini spódniczkę w tygryska. Mam moją taką torebkę, która jest mi się zawsze kojarzy z takim właśnie safari lookiem. I takie sandałki po prostu zwykłe w paseczki.
Co myślicie o tym? Ja się czuję ciekawie. Jest to taki look, wiecie, może niekoniecznie na co dzień, szczególnie z tym kapeluszem, ale dla mnie to jest taki klimat safari i <laughs> bardzo mi się podoba. Okej, pokazuję Wam całość. Dobra. Jeżeli miałabym oceniać od 1 do 5, to myślę, że to jest 4. Czyli minimalnie jest poza strefą mojego komfortu, no bo chociaż ten kapelusz, wiecie, no po prostu jest takie połączenie dość interesujące, dość ciekawe. Nie wiem, czy to byłby mój pierwszy wybór, ale jestem zadowolona z tego, jak to wyszło. Jestem zadowolona z tego, że zrobiłam z nudnych dwóch beżowych rzeczy myślę, że coś ciekawego. Dobra, przechodzimy do drugiej stylizacji, a Wy możecie wpisać w komentarzach swój ranking od 1 do 5 tej stylówki. Dobra, co chwilę jest inne światło, bo <laughs> chmury przychodzą, odchodzą, nieważne. Druga stylizacja z koszulą w paski i z jeansami. Teraz tak, jeansy to wiadomo jak jeansy, nie? Pasują do wszystkiego i w sumie na każdą okazję, znaczy no prawie na każdą okazję. Ta koszula. Ja ogólnie za często jej nie noszę, bo ona jest taka bardzo, bardzo wakacyjna, więc tak do pracy mam z nią problem, a z kolei jest z długim rękawem, więc no jest dość w niej ciepło i zawsze mam problem, jak ją ubierać. Ale pomyślałam sobie, że ta stylizacja właśnie to będzie taki mój sposób na to, co z nią zrobić. I ja myślę, że to jest stylówka na jakiś taki, wiecie, wieczorny drink w barze na plaży z koleżankami na przykład. Czyli już jesteśmy tak ubrane trochę cieplej, czyli długie spodnie i koszula, ale mamy dodatki, czyli jest koszyk, mam moje buty, no wiecie, te <laughs> słomkowe i słomkowe też mam kolczyki. Do tego oczywiście okulary. I jeszcze dodałam sobie taki z suszonych owoców naszyjnik, więc jest tak, no, trochę tu się dzieje. Zawiązałam koszulę, więc odrobinę brzucha widać. No bo jak była taka prosta, to była, wiecie, taka bez kształtu, a z kolei wkładać ją do środka, to myślę, że byłoby mi za ciepło i ja bym tak po prostu z praktycznych względów nie poszła. Także to jest ta stylizacja. Myślę, że te wszystkie plecione dodatki dodały jej właśnie takiego plażowego klimatu. Także pokazuję Wam całość.
Okej. Od 1 do 5 ja temu daję 3, bo wolałabym ubrać coś innego na dół. I tak sobie nawet pomyślałam, że sobie w przyszłym tygodniu ubiorę tą koszulę jednego dnia z innym dołem, bo jednak mi się wydaje, że długie dżinsy i plaża to troszeczkę nie bardzo. A ta koszula mi się po prostu z plażą kojarzy. Także, ale myślę, że nie wyszło najgorzej. Dajcie znać, jaki jest wasz ranking, znaczy jaka jest wasza ocena w tym rankingu. A ja idę do trzeciej. Dobra, słuchajcie, stylizacje letnie to nie tylko plaża, spacerki i imprezki, to też podróże. I postanowiłam to zestawienie nudnych jeansów z t-shirtem właśnie zamienić na taką podróżną stylizację. No bo najczęściej tak ubieram, wiecie, ubieram jakieś spodnie, które są wygodne, ale też może najlepiej ciemne, bo wiecie, się nie pobrudzą, jakiegoś t-shirta, żeby po prostu nam było wygodnie i komfortowo. No właśnie. I ja tutaj budując tą stylizację, postanowiłam w ogóle zignorować fakt, że mam fioletowe spodnie, jakby po prostu, wiecie, to są po prostu spodnie. I skupiłam się na tej cytrynce i zbudowałam wokół niej więcej właśnie elementów stylizacji, które mają taki żółty kolor. On jest dość chłodny, mimo że ja jestem ciepła, ale znalazłam parę rzeczy, które właśnie do tego pasują. Jestem strasznie zadowolona, także zaraz wam wszystko opowiem. Więc tak, zaczynam od tego, że mam tutaj, <laughs> wiecie, taką opaskę. To jest taka po prostu opaska, wiecie, elastyczna, sportowa. Moja córka miała takie, więc po prostu jej wzięłam, bo akurat ma idealny kolor jak ta cytryna. Do tego dobrałam moje ugly shoes, które no też mają, wiecie, takie tony po prostu żółtawe. Do tego, w ramach tego, że jedziemy samolotem, znaczy lecimy na przykład samolotem, może być zimno, bo lecimy w nocy, mam kurtkę, która ma również podszewkę taką jasną i mam do tego torbę podróżną, do której mam zaczepione po prostu żółtą chustę. <laughs> Także zaraz wam pokażę całość i myślę, że to jest też fajnie, wiecie, fajna taka, nie wiem, rada czy coś na to, żeby może podróżować też trochę w fajnych ubraniach, wiecie, w takich przemyślanych, żeby to nie był po prostu byle dres, bo na przykład później możemy użyć tych ubrań gdzieś tam w następne dni, albo gdzie po prostu fajnie się czuć, jak mamy takie, wiecie, to jest tak, może tylko my to wiemy, że mamy takie przemyślane pierdoły, jak opaska pasujące do cytrynki, ale myślę, że dzięki takim, wiecie, chwili zastanowienia się, w czym jedziemy, możemy się potem czuć fajnie w podróży. Także ja Wam pokazuję całość.
Dobra, co myślicie? Czy to nie są już za duże rozkminy? <laughs> Ale wiecie, zabawa to zabawa. Tak jak mówiłam, mało ciekawe zestawienie spodnie z t-shirtem, więc postanowiłam dorobić do tego całą historię. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Mój ranking? Powiedziałabym 4 na 5, bo jest wygodnie, jest właśnie fajne są te elementy. Może po prostu ubrałabym dżinsy, wiecie, takie zwykłe, a niekoniecznie fioletowe spodnie. A tak poza tym jest spoko. Dobra, kolejna stylizacja. Dobra, znowu mamy chmury za oknami, ale lecimy ze stylówkami. Słuchajcie, koszula w kwiaty i spódnica długa. To jest dla mnie trochę, jak na mój styl, za słodka stylizacja, ale postanowiłam zrobić z tego, wiecie, taki outfit na imprezę w ogrodzie, czy coś takiego, po prostu iść w to i iść już w te kwiatki i po prostu po mojemu to wystylizować. Myślę, że wyszło mi coś, w czym sama bym wyszła, także to jest najważniejsze. Ok, zaczynamy. Więc tak, mamy tą koszulę. Ona jest po prostu biała i ma na sobie różne kwiaty. One mają i ciepłe, i chłodne tony. Długa spódnica. Do tego założyłam granatowe sandałki. Widać? Widać. Które są po prostu, może nie bezpośrednim nawiązaniem do bluzki, ale myślę, że pasują tutaj bardzo. Do tego mam zieloną tutaj chustę, która jest właśnie połączeniem bieli, czy zieloną z takim białym, wiecie, to jest taka bandana typowo. Ona jest połączeniem bieli z koszuli, z właśnie zielenią ze spódnicy. To nie jest idealna zieleń, ale nieważne, bo nie są, wiecie, obok siebie. I przy okazji dodałam mi takiego, mam nadzieję, słodkiego wyglądu. Oczywiście te u normalnych ludzi są większe, ale ja mam dużą czaszkę, więc jak sobie zawinęłam, to tylko takie małe, małe coś mi tu wystają, ale nieważne, <laughs> słuchajcie. Do tego mam taką moją retro torebkę i dopięłam do niej róże, żeby było jeszcze więcej kwiatów i jeszcze bardziej słodko. No i co? I pokażę Wam całość i potem ocenimy.
Dobrze, słuchajcie, jeszcze do tego, nie powiedziałam Wam, mam takie kolczyki niebieskie. Tu jest jeden, taki kuleczka, a po drugiej stronie jest inny. To jest ten taki trend dwóch różnych kolczyków. I one się łączą fajnie, bo mają ten sam niebieski kamień, znaczy może nie identyczny, ale ten sam odcień właśnie tego niebieskiego kamienia. Tutaj także tak się prezentują oba. To taki, wiecie, też mały detalik. Okej. Mój ranking. Myślę, że 3 na 5, bo to nie jest idealnie mój styl, ale są w końcu moje rzeczy i po mojemu wystylizowane, także myślę, że wyszło całkiem, całkiem fajnie. Czekam na waszą ocenę, a ja lecę do kolejnej stylizacji, czwartej. Czy piątej już? Piątej. Okej. Jeśli ktoś uważa, że mnie poniosło, że zwariowałam, to okej, to jest wasza opinia. <laughs> To jest, ja postanowiłam tutaj polecieć na całość, słuchajcie. Taka koronkowa bluzka i jeansowa spódnica z tygrysem. Jak ja to założyłam, to wiecie, to było po prostu taki już od razu proces się zaczął, gdzie pomyślałam sobie, że to będzie festiwalowy look. Bo to taka koronka, wiecie, do jeansowej spódnicy, jakby takie we mnie wywołało. Oczywiście jest mi w niej strasznie gorąco, więc nie wiem, na jaki festiwal bym to ubrała, ale może być to jakiś, nie wiem, wiecie, vibe taki, który to wywoła. Podwinęłam rękawy sobie w tej bluzce, bo było mi w niej strasznie już gorąco. I założyłam na nią mój jeansowy gorset, bo stwierdziłam, że sama taka bluzka wyglądała nudno, zresztą ona jest przezroczysta, wiecie, widać spod niej stanik, więc tak czy siak sama by nie mogła być, musiałabym coś pod nią założyć, a stwierdziłam, że będzie ciekawiej, jak założę do niej jeansowy gorset. Dobrałam też białą torebeczkę, to jest taka mała torebeczka mojej córki, którą miała na balu ósmych klas. Stwierdziłam, że to będzie fajnie pasować coś małego. Może nie jest idealnie praktycznie, ona ma łańcuszki, ja już nie będę ich teraz zakładać. I sandały płaskie, ale na koturnie, bo jest taki, wiecie, klimat też imprezowy, ale jest na płaskim i też równoważy fajnie górę, bo u góry się bardzo dużo dzieje. Więc na dole też nie chciałam, żeby były, wiecie, jakiś tam cieniutki sandałek. Dodałam do tego jeszcze takie różyczki. To jest opaska też mojej córki, którą miała kiedyś tam w przedszkolu, na jakimś, albo nie, w szkole na jakimś tam przedstawieniu z okazji jakiegoś święta polskiego, więc jest biało-czerwona i stwierdziłam, że będzie tutaj idealnie pasować. Dodatkowo też tu mam różę naszytą, więc tutaj będzie ona korespondowała z tą opaską. Tak sobie wymyśliłam, słuchajcie, wyglądam szalono. Zaraz ci pokażę mojemu mężowi, ciekawe co powie. <laughs> Natomiast jest to festiwal. Nawet zrobiłam specjalnie czerwone usta. Mam też kolczyki papugi. Jak szaleć, to szaleć. Jakbym szła na festiwal, to bym sobie jeszcze walnęła jakiś brokat, ale już teraz tego nie będę robić, bo jeszcze jedna stolówka przed nami. W każdym bądź razie festiwalowy look wygląda następująco.
Oceniam ten look na 2 na 5, bo mimo wszystko jest bardzo poza strefą mojego komfortu. Nie idę na festiwal, więc nie ubrałabym się w ten sposób, ale to był bardzo fajny eksperyment, który wywołał we mnie sporo kreatywności i mam nadzieję, że Was też trochę mógł zainspirować. Okej, ostatni look. Okej. <laughs> Zobaczcie, co z tego wyszło. Wyszło lepiej niż myślałam. I opowiem Wam historię tej stylizacji, bo oczywiście, tak jak już w tym odcinku, wszystkie stylizacje mają historię. I pomyślałam sobie, jaki mógłby być scenariusz tego, że ja zakładam czarny kombinezon z frędzlami i marynarkę biurową, czyli impreza i biuro. I pomyślałam sobie, że to będzie służbowy wyjazd, gdzie wiecie, w ciągu dnia jest spotkanie biznesowe, mam na sobie marynarkę, a potem wieczorem jest jakiś, nie wiem, impreza, bankiet, kolacja, cokolwiek i wzięłam ze sobą kombinezon, ale nie wzięłam nic innego na siebie i okazało się, że jest chłodno. Czy to jest realny scenariusz? Ja myślę, że jest. <laughs> Także jestem zmuszona, żeby założyć marynarkę w pepitkę właśnie do takiego kombinezonu i wystylizować się na kolację. I co tutaj zrobiłam? Przede wszystkim o, mam, bo ja tutaj sobie przerabiałam ten kombinezon, miałam taką tasiemkę z frędzlami, jako, Boże, nie mogę się wyzwolić, bransoletkę. I postanowiłam, że przyczepię ją tutaj na agrafki do tej marynarki, żeby właśnie połączyć w pewnym sensie te dwa elementy. Że teraz tutaj mamy właśnie taką, nie wiem, taką coś a la broszkę, wiecie. Czy miejsce jest idealne? Może niekoniecznie, ale tu już wiecie, jakby tak sobie przyczepiłam. Dodatkowo mam taką kopertówkę, która jest, ona jest, to jest taka powiedzmy pleciona, ona jest czarno-beżowa i pasuje super z tą marynarką, jeżeli chodzi o kolory. To jest inny wzór, ale ma taki sam kolor, więc jakby też fajnie. Dalej mam jeszcze, to są takie powiedzmy śliwkowe szpileczki. I do tego też wzięłam takie śliwkowe usta, sobie zrobiłam, żeby wiecie, to był taki fajny wieczorowy look. Kolczyki, tutaj dwa, jeden jest taki na ucho, drugie takie są też z takim fioletem, więc jest element taki spójny, więc w sumie tu jest jakby mamy beż, czerń i ciemny fiolet w całości. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym looku i o tej historii, a ja wam pokazuję całość.
Dobra. Teraz moja ocena. Myślę, że to będzie 2 na 5, bo całkiem sobie dobrze poradziłam, chociaż wiadomo, to nie jest mój styl. W sensie nie wiem, pewnie i tak bym wzięła coś ze sobą. Albo może miałabym jakiś, nie wiem, albo bym olała już narzutkę i bym tak się nie ubrała, no ale załóżmy, że do tego scenariusza, który wymyśliłam, to ma to sens, wygląda fajnie i myślę, że 2 na 5 temu dam. Z racji tego, że no mimo wszystko, jako sama stylówka bez tej historii, no to nie powala. Jaka jest wasza ocena? Aha, jeszcze tutaj upięłam włosy, bo już stwierdziłam, że jak one już były na dole, to tak nie było, wiecie, to nie pasowało. Po prostu na klamrę, ale może bym je jakoś inaczej pospinała jakimiś tutaj wsuweczkami czy coś. I to tyle. Dobra. Przejdźmy do podsumowania. No dobra, podsumowanie. Słuchajcie, świetnie się bawiłam. Fajnie tutaj wymyśliliśmy sobie różne zestawy, bo było safari, czyli załóżmy, że to może być jakiś taki spacer w egzotycznym kraju, niekoniecznie po, wiecie, po dżungli, no bo tam nie było, <laughs> to nie był strój, ani też buty do tego. Ale jakiś tam scenariusz mamy. Mamy drink na plaży, mamy podróż samolotem, mamy imprezę w ogrodzie i festiwal i bankiet na wyjeździe z pracy. Także różne scenariusze, różne stylizacje. Mam nadzieję, że też albo w komentarzach, albo po prostu dawałyście mi tutaj punkty za tę stylizację. Chętnie usłyszę, która była wasza ulubiona i którą uważacie, że najlepiej mi się udało zrobić, bo oczywiście to wiecie, to były też wylosowane rzeczy, więc nie miałam tutaj w 100% wpływu na to, co ze sobą zestawiam, ale jak sobie poradziłam, jeżeli chodzi o to, wiecie, wybrnięcie z sytuacji, albo właśnie zestawienie tych rzeczy w taki sposób, żeby wyglądały fajnie. Ja myślę, że poszło mi dobrze. I tu już niewiele zostało, więc też myślę, że nie będę tego wyzwania robić. Jeżeli Wam się podoba, bo wiem, że pisałyście, że się podoba, możemy zrobić taką edycję na zimę, na jesień, zimę. Wtedy będą już inne rzeczy, swetry i tak dalej. Będzie można więcej warstw robić, bo teraz po prostu no jest gorąco, więc każda warstwa to jest po prostu, wiecie, Jakby nie życiowa rzecz, a w tych sezonach zimniejszych będzie więcej warstw, więc będzie można bardziej poszaleć. Także ja już te karteczki, wiecie, sprzątnę, bo szczerze mówiąc te koszyczki mi stały już długo i już trochę po prostu mam ich dosyć. Także zrobiłam ten trzeci odcinek. Możecie sobie obejrzeć wszystkie trzy. Piszcie, co uważacie, w ogóle uważacie o takim wyzwaniu, bo tak jak mówiłam, ja to robię po to, żeby spróbować sobie różnych nowych kombinacji, na które czasami nie wpadnę. I trochę pobudzić kreatywność, pobawić się swoimi ubraniami. I tyle. <laughs> Dobra. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Bawcie się ubraniami i życzę Wam pięknego lata. Pa!